I możemy sobie go tak zgniatać. Oczywiście jest to świetna zabawka antystresowa, ale ja mam jeszcze jedną. Jak myślicie, jaką mogłam kupić? No, jak myślicie? Co to może być? Cześć kochani, witajcie na kanale Zabawkowe Testy. Fajnie, że jesteście. W dzisiejszym odcinku, tak, to właśnie będą squishy, squishy, a dokładnie zgnieciaki z cukierenki. Jest to nowa odsłona. Jeżeli jeszcze wcześniejszych filmów nie oglądaliście, ze wcześniejszych albo nawet teraz pytanie, czy były kilka, czy jeden, ale na pewno był ten oto zgnieciak. Jeżeli go nie widzieliście jeszcze wcześniej, to oczywiście będziecie mogli do niego płynnie przejść po e, zakończonym filmie. I zanim przejdę do tego zgnieciaka, to pamiętaj o subskrypcji. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zrób to koniecznie teraz i pamiętaj o dzwoneczku, bo jeżeli tego nie włączysz, nie będziesz na bieżąco i nie dostaniesz powiadomienia o najnowszych filmach. A teraz przejdźmy do... Ua, jem swoje włosy. E, słuchajcie, e, te zgnieciaki są do zakupienia w sklepie Biedronka. Jest tutaj cała ich seria, już Wam mówię, ile ich jest. Patrzcie, tutaj na, o, na ulotce przyczepionej mamy informację, ile takich zgnieciaków możemy zebrać. I jest to yy, ponczola, czyli ponczuś fioletowy, różowy dyzio, yy, różowy ponczuś dyzio. Grzesiek to jest takie ciasteczko, e, pawcio, e, wafcio, <laughs> czyli taki wafelek jakby oblany czekoladą. E, mamy właśnie mój torcik, torcik e, Tymek, dobrze widzę? Torcik Tymek, mamy babeczki, mamy lody i truskaweczkę. Każda z tych babeczek ma e, imię i możecie sobie wybrać jaką tylko chcecie, która Wam się najbardziej podoba, albo możecie zebrać je wszystkie. Koszt takiej babeczki, e, takiego zgnieciaka, o tak, jest to około dwudziestu pięciu złotych. I słuchajcie, no co, no przyjemnie się to zgniata, przyjemnie, jest to bardzo fajne squishy, zgniotek, bardzo, e, bardzo, bardzo ładnie wykonany, czyli po prostu pianka obszyta e, ładnym materiałem, ale to nie wszystko, bo jego największą zaletą jest to, że po prostu pachnie. I pachnie słodziutko. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze tamten e, stary zgnieciak pachnie, bo tamte też pachniały. E, w sumie to nie pamiętam, czy one miały jakiś taki też słodki mocno zapach, e, jakiś owocowy. Nie pamiętam, nie pamiętam, zaraz sprawdzę. Te na pewno pachną obłędnie słodko. Mi ten zapach nie przeszkadza, nie jest on też taki drażniący, że e, leży zgniotek i od razu mówicie, o nie, jak pachnie, nie, nie, nie. Od razu jak się wchodzi do Biedronki, to ładnie czuć tymi e, zgniotkami, bo oczywiście tam jest ich więcej, e, więc jest to wyczuwalne, ale tak jak leży, to nie. Dopiero jak przystawimy do nosa. I słuchajcie, mój torcik, jak widzicie, ma e, tutaj ten materiał dodatkowo jeszcze doszyty na samej górze.
Biały materiał. Wszystko jest wyszyte, czyli oczka są wyszywane, buźka, policzki jest wyszyte. Mamy tutaj jeszcze, coś jeszcze mamy powyszywane? Nie, po prostu kolorowy materiał, który przypomina nam właśnie kształt w kształcie tortu, kawałku trójkątnego, ble, wróć, kawałek trójkątnego ciasta, o tak, ukrojonego w taki trójkąt. E, I możemy sobie go tak zgniatać. Oczywiście jest to świetna zabawka antystresowa, ale ja mam jeszcze jedną. Jak myślicie, jaką mogłam kupić? Czy to jest, czy to są lody, czy co tu jeszcze mamy? Babeczki, czy to jest wafelek, czy ciasteczko? Jak myślicie, co mogłam wybrać? Piszcie w komentarzach, może uda, uda Wam się trafić, a ja już Wam pokażę, tak, pokażę Wam, co to jest. Na, no, jak myślicie? Co to może być? Trzymam to w dłoni i trzy, dwa, jeden, start. Patrzcie, jak pięknie się rozprostowuje. Te babeczki właśnie mają to do siebie, że jak je mocno zgnieciemy, to e, wracają do swojego pierwotnego kształtu, więc to jest bardzo fajne, nie odkształcają się, jest to świetna zabawka antystresowa, bądź czasami nawet rehabilitacyjna. Słuchajcie, możemy sobie e, taką zabawkę też zakupić do ćwiczenia po prostu, bo jest to też świetna, e, świetna sprawa, żeby tak sobie pognieść i wzmacniać nasze mięśnie, więc tak, ja zakupiłam takie dwie zabawki. Powiem Wam tylko tyle, że one pachną dla mnie identycznie, więc y, ciężko mi stwierdzić, czy inne te zgnieciaki będą miały podobny zapach, y, czy każdy z nich się różni. Tak jak Wam wspomniałam, jak wparowałam do sklepu, to oczywiście wszystkie dla mnie pachniały tak samo. Y, też nie stałam i nie wąchałam wszystkich naraz, złapałam te, które mi się najbardziej podobały. Uważam, że te były najsłodsze. A teraz powiem Wam, czy ten jeszcze zgnieciak, który bodajże był rok temu, to była cała seria pierwsza ze zwierzątkami, czy jeszcze pachnie? Może delikatnie, ale jednak ten zapach się już ulotnił. Chociaż pamiętam, że bardzo długo on wytrzymywał, ale mimo tego, zobaczcie, nadal jest, nadal e, mogę się nim bawić, więc są to wytrzymałe zabawki. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik i bawimy się dalej. Jeżeli wpiszecie, co możecie wpisać, babeczka w komentarzu, zostaniecie pozdrowieni w kolejnym odcinku, więc wpisujcie babeczka, a ja na pewno Was pozdrowię. Więc trzymajcie się ciepło, buziaki, ściskam Was przeokropnie mocno. O tak, <laughs> może tak, może, może, pa.